Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie?
Nie do końca.
Jestem Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko.
Miło mi. Hmm.
Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer.
Nie mam na to czasu. Wracaj do domu.
Ty arogancki śmieciu, za kogo się uważasz?
Strasznie słabo was tu karmią.
Jeszcze nie próbowałem.
Kolejny chamski komentarz będzie twoim ostatnim.
Mógłbym spróbować cię stąd wydostać. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Nie, może innym razem.
Nie podoba mi się twoja parszywa morda.
Naprawdę przykro mi. Co do jasnej!
Takie plugastwa jak ty należy wykorzenić. Won mi stąd!
Pięknie, kur... Nie. Czekaj.